Dzień dobry. Zapraszam na mały spacer w dużym tunelu truskawkowym. Jest dopiero koniec lutego, dokładnie dzisiaj jest dwudziesty czwarty, a my już tutaj zaczynamy dość intensywnie pracę. Musimy już zacząć okrywać te truskawki, ale zobaczcie, zanim je przykryjemy, musimy usunąć te wszystkie suche liście. Jest tego dość sporo. Niestety w tunelu musimy to robić ręcznie. Krzaczek po krzaczku. Ręka rozgrzana, przygotowana i jedziemy. I tak to wygląda. Czy to dużo pracy? No, około dziesięć sekund na krzaczek, czyli niedużo. Ale tych krzaczków trochę tutaj jest, więc pracy jest sporo. Tak wygląda ta, ten krzak przed obrywaniem suchych liści, a tak wygląda po.